Siemaneczko, jestem tutaj u nas na naszej takiej małej żwirowni, na naszym takim małym torze. Tu właśnie robimy se taką wyskocznię, taki dół. Tak sobie przyjechałem, żeby coś chociaż nagrać, żeby coś wleciało. Urywki jak lecę na kola albo coś takiego. O właśnie teraz. No to tak jak widzieliście, były tutaj urywki. No właśnie sprzedałem kłada Kymco MXU 250. Poszedł od razu, wystawiłem go, poszedł od razu. Ale niebawem nowa maszynka wlatuje. Za tydzień, dwa, może już nawet filmy będą z niej. Gitara. Ma być to prawdopodobnie Kymco MXU 700. Czy to tak będzie, to nie wiem.